Oddział. W lewo, zwrot. Do zapalenia zniczy, na, na wprost, marsz! Janina Korzeniecka bodajże. I któregoś razu zrobili w ich domu rewizję, pod pretekstem rewizji ich wyrzucili i założyli kabel. I ona tym kablem porozumiewała się z, w którejś tam sąsiedniej zagrodzie siedzieli funkcjonariusze cały czas i ona im informację przekazywała. I właśnie tutaj w momencie, kiedy oni byli w gospodarstwie tu na kolonii Leszczewo, to dziewczyny przyszły, siostra Marianna i ta narzeczona. I jak wracała, to po pierwsze zostali, zostały aresztowane przez U B i zaraz potem wypuszczone, bo ona była im potrzebna, a po drugie dała informację, stąd te oddziały K B W otoczyły ich i oni zaczęli się tu wycofać i w tym miejscu właśnie tą ostatnią walkę spędzili. Z kolegami rozbrojenia milicjanta był autorem w jednej ze szkół tu w regionie strzelania do portretów Bieruta i innych tych, którzy wtedy wisieli na ścianach we wszystkich budynkach użyteczności publicznej. Także to była zrywaniu flag czerwonych z budynków użyteczności publicznej. Także to była taka walka i z propagandą, a z drugiej strony też z bronią w ręku. Warto pamiętać, że właśnie brat Kazimierz w rejonie wsi Płociczno w czasie potyczki, w czasie obławy, wcześniej, o miesiąc wcześniej, czyli na początku lipca, został ciężko ranny i potem właśnie pojmany, był sądzony i skazany na śmierć.